Szef autokomisu Mariusz w oczekiwaniu na wcześniej umówionego klienta dokonuje porannego przeglądu.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, Marsz Matajas. Witam serdecznie.
Ja w sprawie tego auta, tak, na sprzedaż.
Dobrze, co rozmawialiśmy.
Tak jest. Jak to widzimy?
No musimy sobie to pooglądać, to nie jest taki kąsek zwykły, to jest coś innego w ogóle. Już na pierwszy rzut oka, jeżeli podjechał, to już widać, że trzeba się do tego przyłożyć, żeby to autko dokładnie obejrzeć.
BMW X5 wyprodukowane w 2015 roku przeszło gruntowny tuning. Między innymi podniesiono moc 4-litrowego silnika z pierwotnych 575 koni na 760. Do tej pory auto pokonało 140 tysięcy kilometrów.
Także możemy sobie zobaczyć teraz.
O, i najważniejsze serduszko już widzimy. Rozmawialiśmy już wcześniej, że ten samochodzik niby tam koło 2,7 do setki ma, tak?
No ma, no ta krowa niestety, ale tak jest, no to jest prawda.
To jest aż niemożliwe.
Nikt w to nie wierzy, no nikt w to nie wierzy, ale tak jest.
Dla mnie to też jest niemożliwe, jeżdżę różnymi samochodami i powiem szczerze, że to jest samochód, który może się nie rzucać w oczy, a robić no niesamowite wrażenie, jeżeli by ktoś chciał go wypróbować. Dla mnie to jest niewiarygodne osiągnąć poniżej 3 sekund, można powiedzieć, z SUV-a, który ma strasznie szerokie, wielkie opony i strasznie dużą masę. No i uważam, że jest to do zrobienia. Są tacy ludzie, którzy kochają każdy ułamek sekundy, żeby był samochód dopracowany i żeby miał to przyspieszenie. 760 koni. Dało dużo do zastanowienia, bo jeździłem podobnymi mocami, ale w niskich samochodach i sportowych samochodach. Nie chciałbym się najpierw najarać, a najpierw chciałbym sobie zobaczyć, co on ma złego, bo potem ja wsiądę za kierownicę, dodam trochę gazu, wzruszy mnie ten samochód i będę odwrotnie będę z panem <laughs> rozmawiał.
Rozumiem, dobra, na spokojnie, na spokojnie. No właśnie o to chodzi, o to chodzi.
Ja popatrzę po swojemu, najpierw poszukam błędów sobie samochodu.
Dobra.
Dobra, dzięki w takim razie. Co to są takie, to są naklejki?
No właśnie, z takimi naklejkami było to kupione, ale też mi tutaj pan powiedział, że to jest bardzo łatwo do odklejenia. Także myślę, że nie byłoby z tym problemu.
No, wie pan, to jest tak, indywidualna rzecz każdego klienta i teraz jednemu się może to podobać, drugiemu nie. Osobiście jakbym to kupił, wolałbym to na przykład zerwać, aczkolwiek można spróbować takie ogłoszenie dać z tym.
Mhm.
Ja już też sprzedawałem nie jeden samochód, który musiałem cały rozkleić.
Mhm.
Jeżeli go spytałem, skąd te naklejki, powiedział, że poprzedni właściciel był miłośnikiem amerykańskich motorów. Zrobił takie jakby tatuaże na tym samochodzie, które można w każdej chwili było zerwać. Nie są to zamalowane farbą bezbarwną, tylko naklejone na samochód.